Witam wszystkich bardzo serdecznie w moim kolejnym materiale na kanale. Dzisiaj z gry War Thunder oraz Armored Warfare, a to dlatego, że w obu grach pojawia się pojazd OF-40, włoski czołg podstawowy. I jest to pojazd, mi się wydaje, dość interesujący, dość ciekawy. Powtórkę otrzymałem od generała Harlana Fulbrighta. Pierwsza powtórka jest z trybu realistycznego i w tym trybie nie ma żadnych znaczników. W powtórce są one po to, żebyście widzieli, co się dzieje na polu bitwy. A teraz przejdziemy do samego OF-40. Pojazd mi się wydaje dość interesujący. Pojazd, który ostatecznie do armii włoskiej nie trafił, pomimo że został zaprojektowany w celu zastąpienia Leoparda 1. Jest to efekt współpracy dwóch firm, OTO Melara i Fiata. OTO Melara zajęła się wieżą i armatą, natomiast Fiat podwoziem. Prace nad tym pojazdem ruszyły w roku 1977, prototyp powstał w roku 1980. Jeśli chodzi o produkcję, to rozpoczęto ją w roku 1983 i trwała ona do roku 1985. Jednak warto tutaj zaznaczyć, że ten pojazd, pomimo tego, że był całkiem, mi się wydaje, udanym pojazdem, dobrze uzbrojonym pojazdem, to jednak nie zdobył zainteresowania armii włoskiej, dlatego ten pojazd trafił na eksport i testowano go w Tajlandii. Ponadto pokazy były w Egipcie, Hiszpanii i Grecji, jednak żadne z tych państw nie zdecydowało się na zakup tego pojazdu. Warto tutaj zaznaczyć, że ten pojazd był bardzo podobny do Leoparda, jednak ostatecznie nie zdobył większej popularności, a jedynym państwem, które zakupiło ten pojazd, były Zjednoczone Emiraty Arabskie. One zakupiły 36 pojazdów tego typu, ponadto posiadają 3 pojazdy ratownicze oparte właśnie o ten pojazd i pomimo tego, że był to pojazd podobny do Leoparda 1, to ostatecznie nie zdobył takiej popularności. Załogę stanowiły 4 osoby, natomiast jeśli chodzi o uzbrojenie, to mamy tutaj do czynienia z armatą kalibru 105 mm. Ona została opracowana przez OTO Melarę i ona jest bardzo podobna do armaty M68. Pojazd ten potrafi się rozpędzić do prędkości 60 km na godzinę. Jeśli chodzi o opancerzenie, to ono jest podobne zarówno w War Thunderze, jak i w Armored Warfare'ze. Na kadłubie to jest 70 mm z przodu, z boku 35, natomiast z tyłu 25 mm. Jeśli chodzi o wieżę, to mamy 68 mm, 47 na boku i 30 mm z tyłu. Więc ten pojazd jest raczej słabo opancerzony albo przeciętnie opancerzony.
i większość pocisków jest w stanie bez większego problemu spenetrować. Jednak z racji na nasze uzbrojenie jesteśmy bardzo groźnym przeciwnikiem i możemy bardzo skutecznie razić naszych wrogów, zarówno w grze War Thunder, jak i Armored Warfare. Jednak w samych właśnie pociskach istnieją największe różnice, jeśli chodzi o te gry, dlatego że w grze War Thunder możemy zabrać mniej pocisków, a właściwie jest to zalecane, dlatego że z przodu tego pojazdu, z przodu kadłuba znajduje się magazyn amunicji i w przypadku trafienia jak najbardziej będziemy bez problemu w stanie wylecieć w powietrze. Jest to raczej słaba opcja, natomiast jeśli chodzi o Armored Warfare, to tutaj można sobie poszaleć, dlatego że zabranie wszelkich dostępnych pocisków nie stanowi problemu i nawet jest to zalecane, dlatego że możemy wtedy dobierać sobie pocisk do celu i jak najbardziej wtedy ten pojazd jest dużo, dużo bardziej skuteczny. W grze War Thunder mamy trzy rodzaje pocisków. Są to pociski podkalibrowe, są to pociski HESH i są to pociski kumulacyjne. M392A2 to jest pocisk podkalibrowy, on penetruje 302 mm pancerza z 100 metrów. Jeśli chodzi o pocisk HESH, czyli M393A2, to on penetruje 127 mm, czyli pocisk praktycznie że idealny na cele lekko opancerzone. Natomiast jeśli chodzi o M456, to jest pocisk kumulacyjny i on penetruje aż 400 mm pancerza, aczkolwiek w grze War Thunder te pociski, mi się wydaje, nie są tak skuteczne jak w grze Armored Warfare, bo w Armored Warfare pociski kumulacyjne od pewnego momentu są pociskami praktycznie że uniwersalnymi, bardzo często się je stosuje i one przynoszą bardzo dobre efekty. I podobnie jest w przypadku pojazdu OT-40, dlatego że tam dysponujemy pociskiem kumulacyjnym M456E i on penetruje 400 mm pancerza. Dodatkowo dysponujemy dwoma rodzajami pocisków M728, które penetrują ten słabszy 285 mm pancerza, natomiast ten lepszy 370 mm pancerza. Oczywiście na cele słabiej opancerzone lub średnio opancerzone mamy pocisk odkształcalny M292A1 i on penetruje 137 mm pancerza. Więc największe różnice istnieją w tych grach przede wszystkim w amunicji i przede wszystkim takiej ekonomii, jeśli chodzi o grę, dlatego że załadowanie do pełna pociskami w grze Armored Warfare czołgu OT-40 jest jak najbardziej dobre i sprawdza się, bo możemy różnie dobierać amunicję do celów, natomiast w grze War Thunder trzeba, mi się wydaje, wybrać pocisk, który nam najbardziej odpowiada i go załadować, dlatego że strzał w magazyn amunicji skończy się po prostu źle, jeśli on będzie wypełniony pociskami.
Więc jak najbardziej mi się wydaje, jest to pojazd w jednej i drugiej grze bardzo skuteczny, aczkolwiek istnieje jeszcze jedna bardzo mi się wydaje ważna różnica, a wynika ona z kwestii badań i postępów, dlatego że OT-40 jest w grze Armored Warfare pojazdem, można powiedzieć, specjalnym, natomiast w grze War Thunder jest to pojazd z drzewka i pojazd ten, który znajduje się w drzewku, ma większe znaczenie niż pojazd, powiedzmy sobie, specjalny. A dlaczego jest to pojazd taki specjalny? No wynika to z faktu, że linia kończy się na nim, na czwartym poziomie i potem z tego pojazdu OT-40 nic nie możemy wybadać. W grze War Thunder natomiast jest to pojazd, który znajduje się w drzewku na piątej erze z battle ratingiem 7.7, więc jest to pojazd dużo bardziej istotny. W grze Armored Warfare jest to swego rodzaju zabawka. Pojazd, który jest przeznaczony dla graczy, którzy się nudzą, którzy już mają większość rzeczy ogarniętych i mogą się dowolnie tym pojazdem bawić. Natomiast w grze War Thunder jest to pojazd bardzo mi się wydaje istotny, jeśli chodzi o ekonomię gry i raczej warto go posiadać. Aczkolwiek jakieś cudo to niesamowite nie jest, jest to pojazd dobry, podobny do Leoparda, ale mi się wydaje nic poza tym. W grze Armored Warfare, jak już wspominałem, jest to pojazd ciekawostka, taka bardziej zabawka dla kolekcjonerów. Natomiast w grze War Thunder pojazd bardziej istotny, mi się wydaje całkiem niezły, całkiem nieźle się spisujący, jednak armata 105 mm robi swoje i potrafi siać spustoszenie. Ja już powoli będę kończył. Napiszcie, co myślicie o OT-40, jak wam się ten pojazd podoba, czy graliście tym pojazdem w grze Armored Warfare, a może graliście tym pojazdem w grze War Thunder, w której grze ten pojazd waszym zdaniem jest lepszy, lepiej się spisuje, jest bardziej uniwersalny i po prostu lepiej wam się nim gra, a może ten pojazd pojawił się w jakiejś jeszcze innej grze, jeśli tak, to napiszcie, jak tam się spisywał. Oczywiście tutaj podziękowania dla generała Harlana Fulbrighta za powtórki, wielkie dzięki za to. Z mojej strony to tyle, jeśli film wam się podobał, no to zostawcie lajka, zasubskrybujcie kanał, komentarze jak zawsze są dla was. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, no i cześć!